Piwo to moje paliwo! Okej.
Dzień dobry, piwo to moje paliwo, rycho po prostu rycho.
I jaju po prostu jaju.
Ale cyrk, panie, ale cyrk, panie jest, ale jest dookoła cyrk.
No cyrk, panie, cyrk się dzieje dookoła taki, że oła.
Taki, że my tu mamy dwa piwa z cyrku.
Tak jest.
Dwa piwa z cyrku. Cyrk nazywa się Browar Jarocin, bo my lubimy Browar Jarocin.
No i to by pasowało. My robimy Jarocin, a browar Jarocin przy okazji też.
Tak. I oni taki cyrk nam tutaj fundują.
Bardzo ciekawa ekipa w ogóle.
Tak, bardzo ciekawa ekipa, fajne piwa.
Fajne małżeństwo, ciekawi ludzie i weseli, jak na Jarocin przystało.
No jak na Jarocin, warzymy w rytmie rocka i to nam się podoba.
I to nam się podoba.
No zresztą tradycja, tradycja.
To hasło jest świetne.
Mamy dwa piwa i myśmy tak pomyśleli, że one takie trochę cyrkowe. Bo jedno to jest multi-apa, multi, nie zwykła apa, tylko multi.
To słowo ma znaczenie.
To słowo ma znaczenie, multi-apa nazywa się clown i ma tutaj takiego smutnego klauna, ale trochę złego, to on tak z Pennywise'em może się kojarzyć, od Stevena, bo on tutaj nie tylko smutny, ale i dosyć zły,
Może się nazywać, tak. Czyli trzeba powiedzieć, to jest to!
To jest to, to jest to, to jest to, Pennywise taki trochę.
<laughs> To jest to!
No i to za chwilę do niego przejdziemy, a drugie to mamy z takim lwem.
Tak.
Z lwem i to z lwem to takie jest kooperacyjne piwko, tutaj ten tresowany lew.
Z browarem Moczy.
Moczy broda. Nie moczy morda, co często mówiliśmy, moczy morda.
Co ja często, ja mylę bardzo często z Moczy Mordą.
Moczy mordą, ale to jest...
Nie wiem, czy jest browar Moczy Morda.
Ale jest moczy broda.
A powinien być.
On powinien, piękna nazwa, moczy morda. I to jest triple, Belgian triple, ale do niego za chwilę przejdziemy. Zaczniemy od tej
Od klauna.
multi od Klauna. I co tutaj mamy? No mamy apę, no po prostu piwo rzemieślnicze American Pale Ale. No mamy takie, tu jest jakaś krótka historia, której nie będziemy czytać. W składzie mamy wodę, mamy słody jęczmienne, żytnie słody mamy, o jeszcze, a dlatego multi.
A ja wiem, dlaczego multi, bo tu jest jeszcze pewnie owsianka.
Patrz pan. Tak, tak jest, bo słody mamy jęczmienne, żytnie, pszeniczne i owsiane.
No i dlatego jest multi.
I dlatego jest multi.
Podkręcona apa.
Tak, słodowo. I chmiele, mieliśmy 4 słody i mamy 4 chmiele, a nawet 5.
Tak, słodowo.
Citra, Simcoe, Chinook, Cascade, Columbus, czyli taki klasyka.
Klasyka. Klasyka totalna, jedne z pierwszych.
No, klasyka totalna od zawsze.
Mhm.
No i drożdże US 05, co
No, bo drożdże są z USA.
USA.
Co nas w tym momencie...
A nie, chmiele są z USA.
No mówię, chmiele są z USA, a drożdże są US, bo to je Rusa.
USA. Aha, to jest Rusa, a nas nie Rusa.
No. Nie.
Nas nie Rusa. No to przejdźmy do tej multi-apy.
Ty?
Multi-apa. O, pokażę, tak.
O, jeszcze o tym to pokaż. O,
To jest bardzo ładne, co tu oni tu mają, takie o mają. Takie o.
Super.
No, jak ktoś zbiera, to musi mieć po pierwsze otwieracz, który nie niszczy kapsli.
Tak.
A po drugie, musi mieć miejsce, w którym będzie to składował.
Dokładnie. Ja to składowałem do takiego dużego kufla w kształcie kufla, ale się wysypał i się zrypało i już nie chcę mi się zbierać.
Kufla. Mhm. A ja wysłałem kolekcjonerowi do Holandii.
A widzisz, a ja wyślę to kolekcjonerowi do Wrocławia.
Patrz pan, jak na tą apę
Mętność mętna.
to wygląda
To wygląda jak...
jakiś juicy.
Oj, co? Ja chciałem powiedzieć, że to wygląda właśnie jak sok przed chwilą wyciśnięty i to nie z sokownicy, tylko z sokowirówki albo z tego takiego kręcioła.
Tylko tym tak, albo takim tego, tak, z jakiejś pomarańczy czy z czegoś. To jest absolutnie nieprzejrzyste. Nie wygląda jak apa.
No i tu jest tak bardzo specyficzne, bo jest taka lekka żywica złamana konkretnym jakimś owocem,
Ale specyficzny bardzo zapach. Mhm. Owocem. Trudno powiedzieć jakim i nie będę tak się doszukiwał.
ale to właśnie nie wieloma, to takim jednym konkretnym albo dwoma podobnymi owocami.
A nie multivitaminą taką bardziej.
Multivitaminą może trochę też, ale ja tutaj wpadłem w szał bananowy.
A, on, tak? No może i ten banan, chociaż mnie bardziej taka właśnie ten sok multiwitamina, bardzo delikatnie, to nie jest jakiś ten aromat taki, że od razu daje w nos i masz nos opuchnięty i złamany.
No. Nie, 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 nie. Ale dziwnie pachnie. Owocem jak najbardziej, małą, lekką żywicą.
Tak.
Niech się nasze kubki smakowe nasycą.
Dla mnie to jest taka, no właśnie, no co się dzieje się.
No. Tak.
Nie smakuje jak wygląda.
Tak ciekawie, znaczy tak ciekawie jest, jak w wyglądzie, w sensie odmienności.
Odmienności, ale to nie smakuje jak apa w ogóle.
Absolutnie.
W ogóle to nie smakuje jak apa, nie powiedział co.
Znaczy ja w życiu nie, ja mało ap wypiłem, za mało, żeby być fachowcem i szpecem od tego, ale na tyle dużo, żeby wiedzieć, jak apa ma smakować i wyglądać.
No nie, bo nie powiedziałbym, że to apa. Bliżej, ja nie wiem czego bliżej, to takie słodowe tutaj te nuty są mocno, ale też i od chmielu tam, ale chmiel jest.
Ale chmiel jest, no. Jest chmiel.
Goryczka jest bardzo taka,
Nikła, ale czuć chmiel.
ale czuć chmiel, tak. Coś, no nie wiem, mam takie,
Mało tego. Ty powiedziałeś grejpfrut?
nie, to poprzednio mówiłem.
A widzisz, a ja teraz mówię.
A teraz grejpfrut. No tak, to rzeczywiście, tak w posmaczku wychodzi ten grejpfrucik.
Tak, czuję.
Bardzo specyficzne piwo. Dosyć ciężkie, jak na apę to jest dosyć ciężkie jeszcze do tego.
Bardzo. No, znaczy bardzo to złe chyba słowo, ale ciężkie.
No ciężkie takie, to nie jest takie leciutkie piwo, jak się zawsze apa kojarzyło, a takie lekkie, lejtowe piwko sobie tutaj trzasnąć, a tutaj...
Ale jest ciekawe.
No jest ciekawe.
No jest interesujące, tylko że to nie jest piwo takie, że leżę na leżaku i dawać kolejne następne ja łowię ryby, nie? Nie, nie, nie.
No.
To nie tak, nie, nie.
No tak.
To jest takie kurcze do totalnej degustacji.
<laughs> Tak.
Do mlaskania i wyszukiwania tego wszystkiego. To jest tajemnicze piwo.
6,2 alko.
Puszyste wręcz.
Takie, tak, takie.
Nie? Biszkoptowe prawie że.
A do tego ciężkawe.
Prawie że. A do tego z drugiej strony ma ten ciężar.
Znaczy nic nie ma jak apa.
Nie ma nic jak apa i to, co my teraz mówimy, to jak ktoś chce to zrozumieć, ja wiem, że nie zrozumie, musi to wypić.
Tak, to trzeba by wypić.
Naprawdę, bo to jest... Ja tak dziwnego piwa nie piłem albo dawno, albo wcale.
No dawno, dawno. A na pewno nie nazywało się APA.
Naprawdę. Nie, na pewno nie nazywało się apa.
To jest dziwne, dziwne. Tak jak ten clown nie jest normalny, tylko dziwny, to jest dziwne piwo.
Tak.
No nic, no. No przejdziemy do następnego, bo to już nic więcej mądrego nie powiemy.
Kurczę. Nie, idźmy w drugą stronę.
Tak. To jesteśmy znowu, tak wracając do tego, to nie jest APA, której będę szukał.
Ja też nie, ale teraz po chwili czuję goryczkę.
Tak, wychodzi taka goryczka po chwili.
Wychodzi goryczka.
Znaczy, jakbym szukał apy, to bym nie brał tego piwa.
Tak jest.
Ono jest takie...
Sympatyczka goryczka, spoko piwo, ale to nie apa.
To nie apa. Albo...
W naszym mniemaniu. A my mniemamy się średnio.
Tak, w naszym mniemaniu, a mniemać może sobie każdy jak chce.
Dokładnie.
Czyli my, ale przechodzimy tutaj do tego drugiego piwka, po którym sobie wiele obiecujemy, bo jest to Belgian Triple Golden.
Bardzo.
Proszę Państwa, to takie piwo trapistów. Ono posiada alkoholu bardzo sporo, dużo, bo 8,4. Chociaż na trapistów zdarzały się i po 9 takie.
Mhm. Mhm.
W składzie mamy to, co mamy w belgijskim piwie. Woda, słody jęczmienne, chmiele Saaz i Lunga, czyli nasze. I drożdże. I drożdże są ciekawe. Proszę pana, FM25 klasztorna medytacja.
O Boziu.
Tak się drożdże nazywają. I co? A, widzisz pan? Sobie tutaj można pomedytować. No i cukier do tego dodano, kandyzowany biały.
No cóż.
No cóż, jest to piwo w kooperacji z browarem Moczy Broda, nie mylić z browarem Moczy Morda, jeżeli to...
Który nie wiadomo czy jest, ale powinien powstać.
Ale powinien <laughs> powstać.
Powinien już być dawno.
Tak, no i co? No Belgian Triple, spróbujmy Golden. Tutaj jest lew taki z cyrku, w słuchawkach i...
Czemu jest lew? Nie wiemy.
No bo lwa się tresuje kiedyś w cyrku, teraz w cyrkach nie za bardzo zwierzęta, bo to nie bardzo tak.
Znaczy cyrki są w ogóle nie bardzo. No chyba że ktoś tam żongluje albo skacze daleko, wysoko na czymś.
No nie, no jak ktoś lubi, ja nie przepadam też za cyrkiem, a już tym bardziej ze zwierzętami, bo to jest takie trochę męczenie zwierząt.
No właśnie. No dobra.
No ale cyrk ma swoje tradycje setletnie.
Jest.
Spróbujmy, co tu dzieje się.
Nie sądzę, że to będzie taki eksperyment jak to.
Nie, no bo kolor już jest taki, jak powinien być, po prostu.
Tak, wszystko wygląda normalnie tym razem, tak jak trzeba.
Tak.
Bursztynowy, lekko mętne. W zapachu z niczym innym nie można tego pomylić.
Nie.
Jest to typowo, tak, i przyprawowo, kwiatkowo.
Kwiatostan. Przyprawowo kwiatowe.
Tak, bardzo fajnie, no.
No. I czym jest mocniejszy, czy to jest triple, quadruple, tym więcej tych przypraw tego.
Czy kurdupel, czy triple, to tak, to po prostu więcej tych przypraw albo mniej.
Zgadza się, bo zwykła blondyna to tak zapachu nie ma.
Ale troszkę ma, ale no, bo blondyna tak słabo, kurdupel najbardziej.
Ale ma. Nie no, ma, pewnie, że ma. Tak, ale to jest to.
Kurdupel to już, a to jest to jest...
No to jest klasyka gatunku. I w kolorze, i w zapachu.
No i zobaczymy, czy w sumie, no właśnie, zobaczmy my.
A zobaczymy, jak w odbiorze. Lew, władca dżungli i drzew.
Ale słodziutkie.
Tak?
No.
A, bo tam cukier walnęli.
Cukier walnęli, myślałem, że dla podbicia alkoholu, ale ono jest słodkie po prostu. Ono jest bardzo słodkie. Znaczy, to... A...
Ojej.
<laughs> Ulepek?
Oj, moja cukrzyco.
No.
Będę musiał zjeść kilo cykorii.
Jest przyprawowo, jest chmielowo, tak bardzo delikatnie.
Ale to jest piwo takie oczywiste strasznie. To jest, tak smakuje ten styl. Tu nie ma wydziwiania, to po prostu jest to, tylko że tu troszeczkę komuś się za dużo wsypało cukru, a właściwie się wsypało cukru.
No, tak.
Bo żeby mieć 8 V, czy tam ile jest, to wcale nie trzeba sypać cukru.
Tak, no bo jest tak 8,4, to nie jest aż tak dużo. No chyba nie, ale...
Nie trzeba.
No dałoby się to może wyciągnąć bez tego cukru, bo jest bardzo słodkie. Ono jest przesłodzone takie. Taki Belgian triple, tylko troszkę przesłodzone. Tak jakbyś sobie do normalnego kufla łyżkę, łyżkę cukru i zamieszał.
Zgadza się. Za dużo, za dużo.
Takie słodkie jest. No jak ktoś lubi takie piwa słodkie, no to tak, będzie mu pasować, ale troszkę jest.
Nie, bo to jest znowu poprawność stylu plus jakieś udziwnienie pod tytułem przesłodzenie.
Tak, fajnie wychodzą te przyprawy.
Nie, to jest idealne.
Kwiatowo, tak przyprawowo, fajnie to wychodzi.
Kwiatki, rumianki, przyprawy, ziółka.
Jakieś właśnie, jakaś pomarańcza, jakaś morela, nawet jakiś
Molera może tu wyjść.
tak.
Molera tak. Tak, czym dłużej się to pije, to faktycznie. To taka, no, molera i to nawet suszona.
No, suszona taka morela.
No, ale nie.
No ale cyrk, no patrz pan, no prawdziwy cyrk, no. To nie może być tak normalnie, tylko tak cyrkowo trochę.
Ale to chyba o to chodziło. Oni są nieoczywiści, bo oni są z Jarocina, a tam się działo i dzieje.
Siedziało się i dzieje, chociaż to się dzieje, to do tamtego dziania to jest niedzianie.
No teraz co się dzieje, to się nie dzieje. Do tamtego dziania to jest nienadziane nic.
Niedzianie, nie nadziane jest nic.
Nie, to zła nadziewa jest. Złe nadzienie.
Nie, to 82, 3, 4.
Tam się nadzienie skończyło w 90.
A początek lat 80.
Lata, początku.
pamiętam, tak.
Początek 80. do 90. to było dobre nadzienie, a później średnie nadzienie.
Tak normalnie potem już było, bez szału.
Tam bardziej symbolika i sentyment, tradycja.
Tradycja, tak, sentyment, tak, tak. A na początku to była jazda, panie.
Ale pozdrawiamy.
Tak, jak najbardziej. My mamy ten sentyment taki do Jarocina jak najbardziej.
Bardzo. No bardzo. No pierwsze kroki w stawianiu kroków koncertowych.
Tak, tak i to jeszcze <laughs> ekstremalnie, bo to było, <laughs> pierwsze Jarociny to było takie troszkę ekstremum.
Ekstremalnie.
Dla mnie w tej chwili już nie do przyjęcia takie coś.
Jest nie. Dla mnie to nie do przyjęcia. Dla mnie słowo namiot równa się wymiot.
Tak, ale
A ja nie mówię o innych <laughs> rzeczach, no.
pod sceną te wszystkie sytuacje, które się działy, te płotki takie z tej strony hipisi, z tej panki.
No, dokładnie.
Panie, co to było? Nie wiadomo, z której było stanąć. Trzeba było się ubrać odpowiednio.
Tam Katowice tu Szczecin, tu się ustawiali, no, pamiętasz?
<laughs> A to jeszcze miast? Tak, jeszcze załogi miastowe, tak.
Jeszcze regionalnie trzeba było dobrze wypaść.
Tak, że trzeba było uważać na to, jak się jest ubranym, co się mówi, z jakiego miasta się jest, bo można było dostać w ryj.
Tak. No, normalnie, no, tak o, po prostu, no.
Po prostu. Tak o, tak o, bo nie z tego miasta, albo nie ten kolor koszuli.
Najlepiej <laughs> mieli Rastamani, bo oni byli zawsze na legalu, wszędzie kochani przez wszystkich.
Tak, ale ich było niedużo. No niedużo, mniejszości byli.
Nie no, bo mniejszości byli, na początku mniejszości, później się już rozkminiali, jak były Izraele już takie porządne, jak był Izrael, jak był Gedeon Jerubal, jak był Dab, to tam to już się działo, to już trochę ich było.
Tak, tak, jak oni tego reggae było więcej, tak. To już ich trochę było.
Zresztą panki im wtórowali i oni byli ziomkami.
Tak.
Już byli w większości.
Ale na początku ci w flanelach z jednej strony, ci w skórach, czy tam na skórach, tam skór nie było aż tyle, ale
To tak. <laughs> W skórach, no. No nie no, w skórach jak w skórach, no cokolwiek, jakieś szelki, jakaś półskóra, no, porwana koszulka, wyszminkowana.
jakieś takie <laughs> tak, dokładnie. I te szarpaniny przez te barierki.
Tak, tak, tak. Dobra, dobra. Pan Chełstowski nie mógł tego opanować.
No to było. Nie, nie. <laughs> Kałuże z błotem, wpadanie w nie, wychodzenie, suszenie się, nie ma szans, że nie wspomnę.
Gdzie? To nie było tak jak teraz na Poland Rocku, że przyjedzie straż pożarna cię umyje.
Nie.
Albo 100 tysięcy toj-toj. Jakie toj-toje?
Nie.
Skąd?
Jakie to i to jest?
Kto? Co to jest toj-toj?
Latryna wojskowa taka wręcz.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> To były, kurka. Dobra, przejdźmy do piwa, bo ten się rozkminiliśmy za bardzo.
Bo się macha grzywa.
Tak, macha się grzywa.
Jak tam wilczy pająk atakował, czy inny tam open fire.
<laughs> I TSA bez Piekarczyka.
Tak. No, zgadza się.
<laughs> Tak, fajne to było. Cyrk, no proszę Państwa, taki trochę cyrk, no taka trochę tutaj takie wygibasy to są, bo to jest za słodkie, a to jest nie wiadomo co.
Jeden wielki cyrkus.
Napisali, że multi-apa, ale W każdym razie pierwszy raz piłem taką apę.
No ja też. Etykiety git, historyjki git, piwa
Git. Git, wszystko. Cyrkowe.
cyrkowe po prostu.
No, cyrkowe.
No nie, że nie git.
Taka ekwilibrystyka, proszę pana.
Dokładnie.
To taka iluzjonistyczna ekwilibrystyka.
Cyrk, tak, tak. Tak i tam takie te trapezowanie.
Takie <laughs> trapezowanie na trapezie bez tresury.
Bez stresu.
Bez tresury, tresury nie. No takie to właśnie taki zły klaun. Przechodzimy do poezji.
Na zdrowie. Ale cyrk, patrz pan, panie, jak wypijesz, co się stanie? To kluczowe jest pytanie. Multi apa jak nie apa, morda klauna, straszna japa, ale fryczy po belgijsku, że jest taki mocny, złoty, słodki, że można po nim doznać dotkliwej wywrotki.
Trzymajcie się kufli, kadzi i butli. Cześć!